Czy czasem masz wrażenie, że twoje życie jest zbyt trudne, zbyt ciężkie, jakby nie miało sensu? A jeśli powiem ci, że to nie był przypadek? Że twoja dusza, jeszcze zanim się narodziłaś, wiedziała dokładnie, co ją czeka i mimo to powiedziała, tak? W tym filmie, opartym na naukach Dolores Cannon, odkryjesz prawdę, która może zmienić twoje spojrzenie na wszystko. To nie jest przypadek, że tu jesteś. To jest przypomnienie. Czasami świat przygniata. Przychodzi dzień, w którym nie masz już siły udawać, że wszystko ma sens. Zmagasz się z codziennością, walczysz z emocjami, a kiedy wszystko wokół ciebie milczy, pytasz tylko jedno: dlaczego? Dlaczego moje życie jest takie trudne? Dlaczego spotykają mnie te doświadczenia? Czy zrobiłam coś złego, czy po prostu miałam pecha? To pytania, które pojawiały się w sercu wielu ludzi, zanim trafili na przekazy Dolores Cannon. Jej praca przez ponad 40 lat, rozmowy z duszami, głębokie regresje, opowieści płynące z poziomu wyższej świadomości, przyniosły odpowiedzi, które zmieniają wszystko. Bo według dusz, które przemawiały przez tysiące pacjentów, to nie los rzuca nas w trudne życia. To my sami, nasza dusza, nasza prawdziwa świadomość, wybieramy je, zanim się narodzimy. To nie jest przypadek. To nie jest kara. To nie jest nieudany scenariusz. To decyzja. Świadoma, mądra, głęboka decyzja duszy, która pragnie wzrastać, doświadczać i przede wszystkim pomóc innym. Zanim przyjdziemy na ziemię, wiemy, co nas czeka. Widzimy nasze przyszłe życie jak film. Wiemy, że zapomnimy, kim jesteśmy, że zostaniemy zranieni, że poczujemy się zagubieni. I mimo to mówimy, tak. Bo jesteśmy silniejsi, niż się wydaje. Bo kochamy bardziej, niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. I bo wiemy, że przez każdy ból przebija się światło, które pomoże przebudzić nie tylko nas, ale i innych. W tym rozdziale zobaczysz, co naprawdę oznacza wybór trudnego życia. Poznasz duchową odwagę, która stoi za twoją historią. I być może, po raz pierwszy, spojrzysz na siebie oczami duszy, z miłością, uznaniem i głębokim zrozumieniem. To nie będzie łatwy tekst. Ale będzie prawdziwy. Bo tak jak mówiła Dolores, prawda nie jest czymś, co się wymyśla. Prawda to coś, co dusza zawsze znała. Musisz tylko sobie przypomnieć. Część pierwsza, zanim się narodzisz. Zanim pojawisz się na ziemi, zanim pierwszy raz zaczerpniesz powietrza, zanim zapomnisz wszystko, co już wiesz, jesteś duszą.
Świadomością. Istnieniem czystym, jasnym i nieograniczonym. Nie masz ciała. Nie masz imienia. Nie masz granic. Jesteś częścią wszystkiego i jednocześnie jesteś sobą. Tam nie ma bólu. Nie ma cierpienia. Nie ma lęku. Jest tylko miłość. Spokój. I całkowite zrozumienie. To właśnie z tej przestrzeni dusza patrzy na Ziemię. Widzi ją jako planetę kontrastów. Miejsce, gdzie światło istnieje tylko dzięki ciemności. Gdzie wybory mają znaczenie. Gdzie każda emocja, każdy ból, każda chwila staje się nauką, którą można odczuć całą istotą. Dusze, które są gotowe na głęboką transformację, wybierają Ziemię. Nie dlatego, że to łatwe, ale dlatego, że to prawdziwe. I właśnie wtedy, w tej przestrzeni przed czasem, dusza podejmuje decyzję. Przegląda możliwe wcielenia. Spotyka inne dusze. Tworzy kontrakty. Umawia się na doświadczenia. Niektóre z nich są piękne, radość, miłość, inspiracja. Inne, bolesne. Samotność. Zdrada. Choroba. Utrata. I dusza wie. Wie, że wszystko to ją ukształtuje. Że wszystko to zbuduje mądrość, której nie da się zdobyć bez przeżycia. Wie, że każda trudność, która ją spotka, będzie miała cel. I wtedy, z pełnym zrozumieniem, z pełnym światłem, mówi: wybieram to. Wybieram trudną drogę. Wybieram rodzinę, która mnie nie zrozumie. Wybieram społeczeństwo, które mnie nie usłyszy. Wybieram ciało, które będzie się zmagać. Wybieram serce, które będzie musiało się złamać, żeby mogło się otworzyć. Nie dlatego, że chcę cierpieć, ale dlatego, że chcę wzrosnąć. Chcę kochać głębiej. Chcę czuć prawdziwiej. Chcę zapalić światło w miejscu, gdzie nikt nie wierzy, że jeszcze istnieje. Dolores Cannon opowiadała, że w czasie regresji dusze nie mówiły o swoim życiu jako czymś narzuconym. One mówiły: wybrałam to. Zdecydowałam się na to. Wiedziałam, co mnie czeka. I mimo to poszłam tam. Bo dusza nie boi się trudności. Dusza wie, że każde wcielenie to podróż. Że nawet największy ból niesie w sobie lekcję. I że każda łza może stać się źródłem przebudzenia. Twoje życie nie jest wyjątkiem. Nie jesteś błędem w systemie.
Jesteś duszą, która przyszła tutaj, by czegoś ważnego doświadczyć. I jeśli teraz czytasz te słowa, to znaczy, że właśnie przypominasz sobie, że to ty to wybrałaś. Z miłości. Z odwagi. Z mądrości większej, niż potrafi pojąć umysł. Część druga. Cierpienie jako droga powrotu do siebie. Nikt nie uczy nas, jak patrzeć na cierpienie. Od dziecka słyszymy, że ból to coś złego. Coś, czego należy unikać, coś, co należy ukryć, zagłuszyć, znieczulić. W świecie, który boi się emocji, cierpienie jest traktowane jak słabość. Ale dusza widzi to inaczej. Dusza nie wartościuje bólu jako czegoś złego. Dla niej cierpienie nie jest wrogiem. Jest znakiem. Przebudzeniem. Punktem zwrotnym. W opowieściach, które Dolores Cannon usłyszała od setek ludzi w stanie hipnozy, pojawia się ten sam motyw: cierpienie było momentem przebudzenia. Niektórzy mówili, że dopiero kiedy stracili wszystko, zrozumieli, kim są. Inni, że to właśnie choroba sprawiła, że po raz pierwszy poczuli duszę. Dla jednych była to śmierć bliskiej osoby, dla innych rozpad relacji, bankructwo, samotność. Cokolwiek to było, to nie złamało ich. To ich zbudowało. Przez ból zaczęli widzieć. Przez stratę zaczęli czuć. Przez ciszę po burzy po raz pierwszy usłyszeli siebie. Cierpienie nie jest karą. To język duszy. To sposób, w jaki nasze wyższe ja próbuje nas obudzić, kiedy wszystko inne zawodzi. Kiedy przestajemy słuchać intuicji. Kiedy oddalamy się od siebie. Kiedy gramy role, które nie są nasze. Kiedy zamykamy się na miłość. Wtedy przychodzi cierpienie, nie po to, by nas zniszczyć, ale po to, byśmy wreszcie przestali się ukrywać. Ziemia to nie raj. To planeta doświadczenia. Jedna z najbardziej wymagających szkół dusz. I tylko najodważniejsze z nich zgadzają się tutaj zejść. Dolores Cannon mówiła wprost, wiele dusz nie chce się inkarnować na Ziemi. To zbyt trudne. Zbyt intensywne. Zbyt bolesne. Ale te, które się decydują, wiedzą, że dzięki temu mogą się rozwinąć szybciej niż gdziekolwiek indziej. Mogą oczyścić karmę, mogą uzdrowić ród, mogą aktywować w sobie ogromną duchową siłę. I wiedzą, że kluczem do tego procesu jest doświadczenie. Czasem bardzo głębokie. Czasem bardzo trudne.
Cierpienie, choć bolesne, nie jest bezsensowne. Jest przypomnieniem. Każda jego forma, fizyczna, emocjonalna, psychiczna, niesie w sobie przesłanie. Mówi, coś nie gra. Coś trzeba uwolnić. Coś wymaga uzdrowienia. Cierpienie to nie błąd. To informacja. To moment, w którym dusza puka do naszych drzwi i mówi, obudź się. Spójrz na siebie prawdziwie. Zatrzymaj się. Zmień kierunek. Wróć do siebie. Nie oznacza to, że masz cierpienie gloryfikować. To nie znaczy, że trzeba go szukać. Ale kiedy już się pojawi, warto spojrzeć na nie nie tylko przez pryzmat bólu, ale też przez pryzmat wzrostu. Może to właśnie teraz, gdy wszystko wydaje się rozsypane, zaczyna się twoja prawdziwa droga? Może to właśnie ta rana, która tak długo krwawiła, staje się miejscem, przez które wchodzi światło? Może to nie koniec, ale początek? Cierpienie nie odbiera duszy wartości. Przeciwnie. To właśnie przez cierpienie dusza staje się jeszcze bardziej obecna. Jeszcze bardziej otwarta. Jeszcze bardziej ludzka. To ono uczy nas współczucia. To ono pokazuje, że pod podziałami wszyscy jesteśmy tacy sami, kruche istoty szukające miłości i sensu. Gdy patrzysz na swoje życie przez pryzmat duszy, wszystko zaczyna wyglądać inaczej. Nie jesteś już ofiarą. Nie jesteś już przypadkiem. Jesteś istotą, która zgodziła się zapomnieć, by się przypomnieć. Która zgodziła się zejść w cień, by odkryć sobie światło. I która wie, że każde cierpienie, które przeżyła, było kluczem. Kluczem do siebie. Część trzecia. Przebudzenie duszy w świecie, który zapomniał, kim jesteś. W pewnym momencie wszystko się zatrzymuje. Świat, który pędził, nagle milknie. Role, które grałaś, zaczynają się kruszyć. Maski, które nosiłaś, stają się ciężkie. Coś się zmienia. Coś niewidzialnego, ale głęboko odczuwalnego. To nie kryzys. To początek przebudzenia. Nie ma jednego momentu, w którym dusza się budzi. Czasem to ciche poruszenie serca. Czasem mocne tąpnięcie, które burzy wszystko, co znane. Czasem jedno słowo, jedna książka, jeden film, jeden człowiek, który mówi coś, co nagle trafia prosto do środka. Coś, co nie rezonuje z umysłem, ale z duszą. Przebudzenie nie jest czymś, co się planuje. Ono przychodzi wtedy, kiedy jesteś gotowa. A gotowość nie oznacza, że jesteś silna. Gotowość oznacza, że jesteś prawdziwa.
Że masz już dość iluzji. Że nie chcesz już dłużej udawać. Dolores Cannon mówiła, że dusze, które wybrały trudne życie, bardzo często budzą się wcześniej niż inni. Często od dzieciństwa czują, że coś jest nie tak. Że świat nie działa tak, jak powinien. Że ludzie nie mówią tego, co czują. Że coś głęboko prawdziwego zostało zapomniane. To nie paranoja. To nie przewrażliwienie. To pamięć duszy, która już była. Która już wie. Która rozpoznaje iluzję i szuka prawdy. Przebudzenie nie polega na tym, że nagle wszystko rozumiesz. Przebudzenie polega na tym, że przestajesz wierzyć w to, co nigdy nie było prawdziwe. Zaczynasz kwestionować systemy, normy, oczekiwania. Zaczynasz zadawać pytania, które kiedyś wydawały się niewygodne. Po co tu jestem? Kim byłam, zanim się urodziłam? Dlaczego nie czuję się jak inni? Skąd pochodzi moja tęsknota, która nie ma imienia? Te pytania nie są przypadkowe. To znaki. To wezwania. To drzwi, które dusza próbuje ci otworzyć. Bo kiedy zaczynasz zadawać pytania, otwierasz się na odpowiedzi. Nie te z zewnątrz, ale te, które zawsze były w tobie. Świat, w którym żyjemy, często próbuje nas zatrzymać. Przekonać, że przebudzenie to błąd. Że nie ma duszy. Że jesteśmy tylko ciałem. Że liczy się tylko sukces, wygląd, osiągnięcia. Ale dusza nie przyjęła tej narracji. Dusza przyszła z innego miejsca. Z miejsca, gdzie prawda nie potrzebuje potwierdzenia. Gdzie jesteśmy czymś więcej niż imieniem, zawodem czy statusem. Dusza nie potrzebuje dowodu na swoje istnienie. Ona po prostu jest. Kiedy zaczynasz wracać do siebie, do swojej głębi, do ciszy wewnętrznej, dzieje się coś niezwykłego. Zaczynasz przypominać sobie, kim jesteś. Nie przez analizę. Przez obecność. Przez to, że siedzisz w milczeniu i czujesz. Przez to, że patrzysz w niebo i czujesz znajomość. Przez to, że coś w tobie mówi, wracam do domu. To przebudzenie duszy nie dzieje się tylko po to, żebyś czuła się lepiej. To przebudzenie ma moc. Bo kiedy ty się budzisz, budzisz też innych. Twoja energia się zmienia. Twoje słowa mają inny ton.
Twoje spojrzenie niesie ciepło. Twoja obecność zaczyna działać jak latarnia. Nie musisz nikogo przekonywać. Wystarczy, że jesteś sobą. To dlatego dusze wybierają trudne życia. Bo przez ciemność uczą się świecić. Bo przez ból uczą się leczyć. Bo przez zapomnienie uczą się, jak przypominać. Nie tylko sobie, ale też innym. I może właśnie to jest twoje zadanie. Może właśnie dlatego wszystko było tak trudne. Bo twoja dusza wiedziała, że gdy się obudzisz, staniesz się światłem, którego nie da się zgasić. Część czwarta. Głos duszy, który woła przez wszystko. W świecie, który uczy nas hałasu, dusza mówi szeptem. Nie krzyczy. Nie przerywa. Nie domaga się uwagi. Czeka. Czeka cierpliwie, aż się zatrzymasz. Aż zrezygnujesz z tego, co fałszywe. Aż przestaniesz biec za czymś, co cię nie nasyca. Aż wrócisz, nie do czegoś, ale do siebie. Głos duszy nie pojawia się znikąd. On jest z nami od początku. Tylko że często przykrywamy go myślami, lękami, schematami. Żyjemy zewnętrznym życiem, podczas gdy wewnątrz nas płynie zupełnie inna opowieść. I ten rozdźwięk boli. Czujemy, że coś jest nie tak, choć nie wiemy co. Czujemy, że nie jesteśmy na właściwej drodze, choć z zewnątrz wszystko wygląda dobrze. Bo duszy nie da się oszukać. Ona wie, kiedy nie jesteś ze sobą. Dolores Cannon mówiła, że dusza będzie wołać. Jeśli nie usłyszysz jej przez radość, usłyszysz ją przez cierpienie. Jeśli nie usłyszysz jej przez intuicję, usłyszysz ją przez brak. Jeśli nie usłyszysz jej przez sny, usłyszysz ją przez tęsknotę. Dusza nigdy się nie poddaje. Ona zawsze szuka sposobu, by się z tobą skomunikować. Czasem to będzie poczucie, że coś jest nie tak. Czasem fizyczna choroba. Czasem głęboka depresja, której nie rozumiesz. Czasem nagły zwrot w życiu, rozwód, utrata pracy, zderzenie z samotnością. To nie są porażki. To są punkty kontaktu. To momenty, w których dusza mówi: obudź się. Zobacz, kim jesteś. Przestań grać. Przestań dopasowywać się do świata, który nie widzi twojej prawdy. Przypomnij sobie. Ten głos nie zawsze będzie logiczny. Nie zawsze będzie wygodny. Czasem powie ci: odejdź. Zostaw. Wybacz. Wracaj. Ryzykuj. A ty będziesz czuć strach.
Będziesz czuć opór. Ale gdzieś pod tym cisza. I w tej ciszy pewność. Nie ta, którą można wytłumaczyć, ale ta, która jest głębsza niż wszystkie pytania. Głos duszy nie mówi, jak masz żyć. On mówi, co jest z tobą zgodne. On nie daje gotowych rozwiązań. On daje drogowskazy. Znaki. Przeczucia. I kiedy zaczynasz go słuchać, wszystko się zmienia. Zaczynasz wybierać nie to, co bezpieczne, ale to, co prawdziwe. Przestajesz się pytać, co wypada, a zaczynasz pytać, co mówi moje wnętrze? To dlatego tak wiele dusz doświadcza najpierw życia pełnego napięć, presji i wewnętrznego chaosu. Bo to wszystko doprowadza je do momentu, w którym nie da się już dłużej ignorować głosu duszy. Ten moment jest święty. To nie jest moment załamania. To jest moment odwagi. Chwili, w której mówisz, już nie chcę żyć cudzym życiem. Już nie chcę być kimś, kto zapomniał, że jest światłem. Kiedy zaczynasz słuchać swojej duszy, budujesz z nią relację. Przestajesz ją traktować jak coś odległego, mistycznego, niedostępnego. Ona staje się twoją przyjaciółką. Twoją przewodniczką. Twoim wnętrzem. I wtedy już nie szukasz prawdy na zewnątrz. Bo masz ją w sobie. To może być proces. To może potrwać. Ale każda decyzja, każda chwila, w której wybierasz siebie, zbliża cię do tej prawdy. I wtedy już nie potrzebujesz dowodów. Bo czujesz. Bo wiesz. Bo stajesz się tą osobą, którą zawsze miałaś być, nie przez to, co robisz, ale przez to, kim jesteś. Dusza zawsze woła przez wszystko. Przez sny. Przez intuicję. Przez pragnienie zmiany. Przez wewnętrzne poruszenie. I nie spocznie, dopóki jej nie usłyszysz. Bo przyszłaś tu nie po to, by przetrwać. Przyszłaś po to, by się przypomnieć. Część piąta. Miłość, która pamięta wszystko. Nie wszystko da się wyjaśnić. Nie wszystko trzeba zrozumieć. Ale wszystko można poczuć. I w tej prawdzie ukryta jest najgłębsza odpowiedź na każde pytanie, które zadajesz sobie w ciszy. To nie logika przynosi ukojenie. To nie analiza daje spokój. To miłość. Miłość, która była z tobą zawsze. Nawet wtedy, gdy jej nie czułaś. Miłość duszy nie przypomina niczego, co zna umysł. To nie jest emocja, która przychodzi i odchodzi. To nie jest uczucie zależne od okoliczności. To nie jest reakcja. To jest stan.
Pole. Obecność. To coś, co po prostu jest. Nawet wtedy, gdy cierpisz. Nawet wtedy, gdy krzyczysz, że nie dajesz już rady. Nawet wtedy, gdy odwracasz się od wszystkiego. Miłość duszy nigdy się nie cofa. Bo dusza nigdy cię nie opuszcza. Dolores Cannon mówiła, że dusza nie ocenia. Dusza nie mówi, że coś zrobiłaś źle. Dusza nie patrzy na ciebie jak na kogoś, kto zawiódł. Ona widzi twoją podróż. Widzi, przez co przeszłaś. Widzi twoje serce. I mówi jedno: kocham cię. Bezwarunkowo. Niezmiennie. Zawsze. To właśnie ta miłość jest tym, co prowadzi przez wszystkie wcielenia. To ona wybiera trudne życie, bo wie, że nawet przez najciemniejsze doświadczenie może przejść z czułością. To ona wybiera rodzinę, która cię nie zrozumie, żebyś mogła nauczyć się rozumieć siebie. To ona zgadza się na stratę, żebyś mogła odnaleźć prawdziwą wartość. To ona mówi, tak, bo wie, że przez to wszystko staniesz się jeszcze bardziej sobą. Miłość duszy nie ma warunków. Nie musisz być lepsza. Nie musisz być silniejsza. Nie musisz mieć odpowiedzi. Wystarczy, że jesteś. I że oddychasz. I że gdzieś głęboko w sobie, mimo wszystkich ran, wciąż chcesz czuć. To wystarcza. Dusza nigdy nie żąda więcej. Bo wie, że każda łza to modlitwa. Każde pęknięcie to droga do światła. I że ty, taka, jaka jesteś, jesteś doskonała w swojej niedoskonałości. To dlatego twoja dusza wybrała to życie. Bo wiedziała, że dasz radę. Nie dlatego, że nie będziesz cierpieć. Ale dlatego, że nawet przez cierpienie nie zapomnisz miłości. Bo miłość duszy pamięta wszystko. Każde wcielenie. Każde spotkanie. Każdą decyzję. Każdą chwilę, kiedy stawałaś się coraz bardziej sobą. I kocha cię w całości. Bez warunków. Bez granic. Miłość, która pamięta wszystko, to nie idea. To rzeczywistość. To coś, co możesz poczuć tu i teraz, jeśli się zatrzymasz. Jeśli zamkniesz oczy. Jeśli pozwolisz sobie poczuć, że w tym momencie nie musisz się nigdzie spieszyć. Nie musisz nikogo zadowalać. Nie musisz się już zmieniać. W tym momencie możesz po prostu być. A dusza będzie z tobą. Obok. W tobie. Dla ciebie. Bo dusza nie zapomina.
I dusza się nie myli. A jeśli wybrała to życie, to znaczy, że wiedziała, co robi. A jeśli cię tu przyprowadziła, to znaczy, że jesteś bliżej siebie, niż kiedykolwiek byłaś. Przypomnienie, które zmienia wszystko. Twoje życie nie jest przypadkiem. Twoja historia nie jest pomyłką. Twoje cierpienie nie jest karą. Wszystko, co przeżyłaś, miało sens. Nawet jeśli nie zawsze go rozumiałaś. Nawet jeśli nie umiałaś go nazwać. Nawet jeśli przez długi czas wydawało ci się, że jesteś sama. Nie byłaś. Nigdy nie byłaś. Twoja dusza wybrała to życie. Zanim się narodziłaś, wiedziała, co cię czeka. Widziała trudności. Widziała momenty załamania. Widziała, jak będziesz płakać w nocy, czując się niezrozumiana. Widziała, jak się pogubisz, jak stracisz wiarę, jak powiesz, że masz dość. I mimo to powiedziała, tak. Bo twoja dusza nie szukała łatwości. Twoja dusza szukała prawdy. Dolores Cannon mówiła, że najodważniejsze dusze to te, które zgodziły się zejść na ziemię w najtrudniejszych czasach. Te, które przyszły tutaj, by nieść światło w miejscu, gdzie zapomniano, czym ono jest. Ty jesteś jedną z nich. Nawet jeśli czasem w to wątpisz. Nawet jeśli czasem w to nie wierzysz. Nawet jeśli jeszcze tego nie czujesz. W głębi duszy wiesz, że to prawda. Bo zawsze ją znałaś. Nie musisz już walczyć. Nie musisz już się wstydzić. Nie musisz już udawać. Możesz przestać. Możesz wziąć głęboki oddech i powiedzieć: pamiętam. Pamiętam, że jestem duszą. Pamiętam, że nie przyszłam tu po to, by się zgubić, ale po to, by się odnaleźć. Pamiętam, że nawet w bólu byłam prowadzona. Pamiętam, że wszystko, co przeżyłam, było przygotowaniem do tego, kim się staję. To, co teraz czujesz, to nie koniec. To początek. Początek powrotu do siebie. Początek nowego życia, nie na zewnątrz, ale wewnątrz. Bo teraz już wiesz. I tego nie da się cofnąć. Nie da się zapomnieć tego, co zostało przypomniane. Twoja dusza cię nie opuściła. Twoja dusza cię nie potępiła. Twoja dusza cię kocha, zawsze, wszędzie, bez względu na wszystko. I ta miłość nie potrzebuje warunków. Ona po prostu jest. Cicha, głęboka, prawdziwa, gotowa poprowadzić cię dalej. Więc jeśli czujesz, że coś w tobie się przebudziło, pozwól temu wzrastać. Pozwól tej prawdzie dotknąć twojego życia.
I przypominaj sobie codziennie, że jesteś czymś więcej. Że nie jesteś tylko tą, która przetrwała. Jesteś tą, która się przypomniała. Bo miłość duszy, tej, która wszystko wybrała, pamięta wszystko. I właśnie dlatego, pośród całego bólu, całej ciszy i całej niewiedzy, jesteś dokładnie tam, gdzie miałaś być. Twoja dusza nie pomyliła się, wybierając to życie. Wiedziała, że będzie trudno. Ale też wiedziała, że się przebudzisz. Dziękujemy, że jesteś częścią tej podróży. Jeśli ten film poruszył twoje serce, zostaw komentarz, zasubskrybuj, podaj to przesłanie dalej. Twoja obecność zmienia świat bardziej, niż ci się wydaje. Bo jesteś wybraną duszą. I właśnie sobie to przypomniałaś.